Siema, siema ludzie, z tej strony Emso. Nie chcę się dzisiaj chwalić, ale kupiłem nowy fotel gamingowy z masażem. No, zajebisty jest. Właśnie mi masuje plecy teraz. Od USB do mojego kompa. Ale kompa mam starego, to nie ma się co chwalić kompem. Ale fotel spoko. 450 zł, to taka cena nieduża nawet. Ale na kręgosłup zajebiście jak masuje, no fajne uczucie. Aż po nogach idzie, aż po nogach idzie. Nawet się nie przejmuję tym, że przegrywam. To jest Rocket League. Yeah. Patrzcie. O, jak zjebałem. Fajnie, dobra, lecimy. No gościu, przecież widziałeś, że byłem przy tym. Dziwny. O! A dobra, jestem niebieskimi, muszę zapamiętać. Spierdziłem, dobra. Piękna obrona. O kurwa. Piękna obrona znowu. Wygramy dzięki... Kurwa. <laughs> Chciałem powiedzieć, że dzięki jej spierdziłem. Wypadł. Dobra. Kurde, myślałem, że obronię trzeci raz. A jednak nie. O, zajebiście. Na kręgosłup. O Jezu, kozak fotel, ty. Podoba mi się. Tylko biurko muszę nowe kupić. Jakieś rozkładane. Było blisko. Prawie obroniłem, no. Znowu prawie obroniłem. I am the trash kido. Ale było blisko do obrony. Obronione.
Przegramy, w ogóle nie jesteśmy zgrani, co to w ogóle? <laughs> 5-0. Ja się nie poddaję, muszę mieć nagrane na YouTube'a. A 5 minut to za krótko. 3! 3 minuty. Coś słyszę cały czas, to wibrowanie tak głośno? O nie, pralka, kurwa. Wirowanie. Oj, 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 ale się przyjęło. Wyszedł z gry? Dlaczego? Ja to gram normalnie. Oho, sam na trójkę. Dobra, zobaczymy. O, ta piosenka jest fajna. Czwarta minuta. Hours, hours. No ja wiem, co to jest. Wiem, co za piosenka. Hours, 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 hours. Hours, hours, hours. No, znam to. No, zajebiste to jest. Rozjebał mnie. Ciekawe, czy się wkurzają, że nie mogą wyjść z gry, tylko muszą do końca, wiecie, walczyć. Trochę na pewno. O! Pięknie! Ale go wyrolowałem. O, dobra, dobra, zobaczymy, jak będzie teraz.
Jest! <laughs> Jeszcze nie było gola. Ja pierdolę, nie kiepsko. Nice. Dobra. Jak on to zrobił? Też tak chcę się nauczyć. Dobra, robimy ich. Na kwaśne jabłko. 30 sekund do końca. Ej, 8 minut już trwa ta gra. Nie kiepsko. Dobrze. Aj. Papa.